Siema, witam na odcinku i wreszcie wróciłem. Jak ktoś jeszcze nie wie, to miałem telefon w naprawie i się przedłużyło. Miałem dwa miesiące telefon w naprawie. Ale wróciłem i wróciłem z nie byle czym, bo właściwie od dwóch dni dopiero mam telefon. A już dziś się udało pyknąć trzydziestą rangę. Kolejną, jak widzicie, na Jessie. Nawet ponad to trochę. Bo musieliśmy im dobijać, bo miałem trochę więcej. Yy, grał ze mną Lodek, który wbił sobie swoją pierwszą trzydziestą na równe tysiąc i grał jeszcze ze mną jeden gościu, który poszedł. Mogliśmy dalej pograć, ale on musiał iść na Z W. Znaczy nie na Z W, tylko <laughs> musiał kończyć. On to chyba też była jego pierwsza trzydziesta, a myślałem, że miał już. No i udało nam się, pokażę wam parę gierek. Hmm, może gierka, w której... Znaczy w ogóle ten poziom gierek ten nie był jakiś mega wysoki, wiadomo. Patrząc na to, jaka jest godzina i w ogóle. E, gierka, w której ja wbiłem jeden K. Oczywiście graliśmy zawsze w takim rozstawieniu, czyli Ember lewo, prawo, Tara, ja na środku. Wiadomo, że na tą mapę są beznadziejne wszystkie postacie na blisko, chyba że ktoś bardzo dobrze gra Edgarem, a i tak go nie polecam. No, ewentualnie Bibi też. Niektórzy ludzie to Edgarem i Bibi na tej mapie takie rzeczy odwalają, że to jest hit. Ale oprócz tego to nie polecam na blisko. No, Tara jak dla mnie nie jest na blisko. Od razu mówię, bo teraz jest tu ok. Szczerze nie wiem, czy będę to komentować za bardzo, bo trochę się zmęczony jestem i właściwie trochę jest późno. Po prostu tutaj macie giereczkę, bo no nie był to najwyższy jakiś poziom, więc nie wiem, co tu by można komentować. Jakoś emocji nie było, jak tutaj Lodek właśnie problemem był to, było to, że tam parę razy przegraliśmy, bo Lodek, tak jak teraz przed chwilą widzieliście, po prostu wbijał się po cholerę w Nitę. Mógłby iść na atak, ale po prostu się wbijał w Nitę, dał jej miśka i ona nam zabrała dużo procent. Tutaj wreszcie jakieś procenty zaczęły siadać, bo już myślałem, że szczerze mówiąc myślałem, że ta gierka będzie na R I P, no ale jak już się wyjdzie z obrony, szczerze, a oni mają taki deck, to trudno by było ich, im zniszczyć nam safe teraz. I po prostu ich ciśniemy. Tutaj źle postawiłem działko, a to nawet dobrze, bo Bibi ani nie mogła wyjść z lewej, bo biły, biły pociski odbijające od safe'u, ani z prawej, bo działko moje by od razu zestrzeliło.
Dobra, teraz może gierka jak I'm Hacking bił. Jedynka. To jest ta gierka. W ogóle patrząc na niki, mm, nie wiadomo, czy to Polacy, czy nie do końca. Ale było parę razy takie coś, że spotka y, spotykaliśmy Polaków, którzy załóżmy całą gierkę się kręcili, tylko e, znaczy, no załóżmy jakiś jeden gościu, ale nie sądzę, żeby to było raczej było znał na przykład z klubu, czy skądś mnie albo Lotka, bo tamten to nie jest Polak, I'm Hacking. E, Tylko myślę, że po prostu ludzie jak widzą, że underdog jest o takiej godzinie, to im się szczerze nie chce jakoś y, pocić. Ale to w ogóle zaraz będzie gierka, w której normalnie Spike o tej godzinie taki napoceniec po prostu, tak chciał wygrać, że to był hicior. Oni mieli tego Franka. W ogóle tak trochę głupio, że to przesuwam, bo w sumie nie widzicie tego. Ale sorry, już po prostu nie myślę. Szkoda, żeśmy dalej nie pograli. Może jutro w dzień się coś uda pyknąć, ale to wiadomo, że zawsze, że nocą się raczej lepiej puszuje. Może coś tam w ciągu dnia jeszcze wbijemy sobie na tą dwudziestą pierwszą czy coś. Bo bez problemu byśmy teraz dali radę, bo te gierki naprawdę wygrywaliśmy. Ale no po prostu musiał iść I'm Hacking. Raczej sądzę, że poszedł dlatego, że no, on cały czas był taki, jedna, jego pierwsza trzydziestka i, trzydziestka i się bał ryzyka. I to jest ten Spike, teraz możecie zobaczyć. Ja po prostu dam obserwowanie normalnie na niego. Chłop co się po prostu pocił. W ogóle no atak, nic. Tylko chłop tak defensywnie po prostu się pocił, że to jest hit. Szczerze, jak ten Spike zaczął na początku tak grać, bo ja chociażby tam się z nim biłem, to się obawiam, że przegramy tą gierkę i to by było słabe, bo i by Lodek spadł z rangi i I'm Hacking by jeszcze niżej spadł. Ja miał cały czas tam dużo ponad, ale, ale, ale i tak by było nieciekawe. No na szczęście tutaj już się ustabilizowało, bo po prostu obiłem ich. Dobra taktyka na haste'a to jest tam gdzieś z tyłu obijanie ludzi, nie zabijanie. Żeby oni właściwie nie mogli nic zrobić. Albo po prostu killowanie, bicie sejfu. Nie ma co się wbijać, ale jak, jak ludzie żyją. Tu w ogóle nie, nie wiem, co było.
Bez sensu tego Spike'a obserwujemy, ale... A, działko... Tak, kolejna tutaj była sytuacja, szkoda, że wam nie pokazałem, że Lodek dał naładować Jessie ulta i po prostu działko nam zdjęło chyba dwadzieścia procent. I tutaj już byłem w stu procentach pewien, że to będzie R I P, bo ta Jessie wiedzie. Ale no na szczęście tutaj nikt nie obronił I am Hackinga i farcik trochę. No i tak oto wybiliśmy wszyscy trzydziestą już rangę. Robol nowy. Nowy powerplay. Hmm. Co by tu jeszcze można... Dobra, może jeszcze jakąś jedną powtóreczkę. Ile to trwa? siedem minut odcinek to może być i dłuższy. Hmm. O, poszukam takiej gierki, gdzie przegraliśmy, ale w ogóle przegrywaliśmy bardzo często, bo był Dynamike w teamie. Może wam to pokażę, ale spróbuję znaleźć. Yy, tutaj nie wiem, czemu przegraliśmy. Tutaj Dynamike, właśnie o to chodzi. Tutaj to jest tak, to była tak żałosna gierka, że szkoda po prostu gadać. Trzy na blisko postaci przegraliśmy. Bo tam Lodek coś sobie nie radził. Nie, już nie pokażę wam. W ogóle dzisiaj grałem... Jak sobie sam grałem, to w ogóle grałem z Matejko, a teraz też jak graliśmy trio, to trafiliśmy na gości, którzy trzydziesty piąty rank wbijali i w ogóle. Dobra, to może wam zaprezentuję gierkę, jak Dynamike'i nas tutaj po prostu denerwowały. Hmm. To było problematyczne, szczerze. Nadal nie wiem za bardzo, jak grać tutaj na Dynamike'a. Znaczy wiadomo, że można movementować, ale ja nie rozumiem, kiedy ten chłop trafia. W sensie, jeszcze z tym skinem to tak trudno w ogóle hitboxy tego strzału wyczuć, że wiecie. Jeszcze chłop sobie takie coś może robić, nie? Daje w ogóle zlamił coś. Hacking. Później mówił, że miał lagi jakieś podczas gry. Ale na szczęście tylko na jedną grę niby. W ogóle Bibi tutaj strasznie wkurzająca jest, bo po prostu dużo postaci nic nie może jej zrobić i ona może sobie bić ten safe albo chociażby yy, strasznie dużo ammo marnować i w ogóle. I obrażenia też ma niemałe w sumie. Ja to mm, tam na końcu już jak graliśmy z Dynamike'iem, trochę słabszym wiadomo niż te tutaj, yy, to ogarnęliśmy sobie taktykę, że po prostu yy, no Tara rozwala po prostu ultem za wszelką cenę Dynamike'a i tyle. Bo naprawdę nie ma co po prostu się trudzić. Tutaj jakiś głupi gadżet, ale wiadomo. Szczerze, gdyby nie ta bańka, to byśmy to raczej wygrali, bo mieliśmy pełną kontrolę u nich.
Ale nie, niestety. W ogóle hmm, w Polsce nijaki jestem, ale na Jessie jestem siedemnasty, rozumiecie to? siedemnasty. Zagrałbym jedną grę, byłbym piętnasty. A już ja nie wiedziałem, że tak dużo osób ma na innych postaciach też. Nie patrzcie, w ogóle na Shelly nikt nie ma trzydziestej piątej w Polsce tu. Tutaj gdzieś macie tysiąc, jesteście w top, w top siedem. Się zdziwiłem, że na Jessie mam tak słabo. A Lodek na Tarze chyba jest pierwszy. Chociaż zaraz to sprawdzimy. Mhm. Nie, nie jest pierwszy, też jest parę. A coś mówi, że jest. Jest to Tara, jest to Tara. Jest i Lodek. Siódmy. Może źle przeczytałem po prostu. Ale patrzcie, jak zagralibyśmy jedną grę i chłop byłby trzeci. Ja to mi chodzi. Black Ninja nawet nie ma dwudziestej pierwszej. Na tarze tutaj. Znaczy trzydziestej pierwszej, co ja mówię. W ogóle, a właśnie graliśmy z Black Ninją, zapomniałam powiedzieć. My tutaj tym trio naszym graliśmy z Black Ninją i jego teamem i jeszcze w ogóle trafiliśmy na nich, bo oni też w trójkę bijali na jeden K i trafiliśmy na nich. Ja już nie pamiętam, czy wygraliśmy, czy nie. Chyba przegraliśmy. Oni tam lepsi byli. On, bo my preferowaliśmy team Tara, Jessie oraz Emper. W sensie graliśmy tym. Wcześniej Lodek grał tam. W sensie wcześniej nie graliśmy Tarą, tylko tam Colt, Spike jakoś. Ale okazało się finalnie, że Tara jest bardzo O P i, i udało się nam dobrze. Ale lepszym teamem jest z Emz team. Bo Jessie jest podstawą ogólnie. W sensie, no, podstawą, nie no, można bez niej grać, ale yy, najlepszy team to jest chyba właśnie Jessie, Emper yy, i Emz. Yy, bo w sumie yy, o dziwo Emz ma mega duży damage, bo raz nam wjechała, ale to też wam nie pokażę, bo za daleko. Raz nam yy, zostawiliśmy samą Emz na sejfie, bo my się myśleliśmy, że trzy na dwa to sobie na luzie pogramy. I zabraliśmy im sześćdziesiąt procent, przy czym ta solo Emz, kurczę, mylą mi się nazwy chyba, jak to mówię, ta solo Emz y, nam pięćdziesiąt procent zabrała i żeśmy się zdziwili. Hmm. Weźmy może jeszcze jakąś, gdzie były jakieś teamy zrównoważone. Nie wiem, można by to, bo niby tu jest też taki niby dobry team.
Ale Jessie tutaj jest podstawą, bo yy, no po prostu zobaczcie, co się Jessie robi. Jessie idziecie tu i od razu środek bijecie. Jak pójdziecie w trzech w środek tutaj i ma, mają przeciwnym teamie Jessie, od razu przegraliście. Przynajmniej my tak mieliśmy parę razy, że w trójkę chłopy szli na środek i od razu w trójkę ginęli mi dojazd. A co ja chciałem jeszcze, co ja chciałem? Po prostu Jessie jest potrzebna, żeby rywalizować z drugą Jessie tutaj, bo oczywiście można wejść Bibi tutaj i kontrolować to, ale wtedy teammates pomagają tak, bo się nie, nie zadaje damage'a. W sumie za dużo komentuję. Ale raz, że emocje trochę, bo jednak trochę stresik, znaczy nie wiem, czy stresik, czy raczej radość. Już stresik w sumie mniejszy. Po tym jak Nitę miałem wbijać na trzydzieści, ale się nie udało. Niestety. Okay, wtedy cudowny czas, jak te mapy, które teraz są tylko nie puszki, a te tokeny nędzne, jak można było grać na puszki. I ten haste i inne takie. No. Ale fajnie nam poszło. Nie wiem, może więcej tym teamem powbijamy sobie trzydzieści rank, albo jutro jakoś szalony pomysł zrobimy, żeby się pozamieniać. Ja mam w sumie tary tak samo jak Lodek, on pewnie też ma Jessie, co? Wymaksowaną pewnie też. I wtedy byśmy, załóżmy, pograli na odwrót. Chociaż nie, bo Emper też trzeba zmienić. No to chyba nawet Lodek nie ma max Emper, nie? Dobra, jestem ślepy. A, on przecież on nie ma Emper. Dobra, nieważne. I to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy idę spać, czy nie idę spać, ale... Ale, ale... Jestem zmęczony. Ale i tak fajnie, że udało się wbić tą trzydziestą. Jak ktoś dotrwał do końca odcinka, to możecie napisać hashtag zmęczenie. I fajnie w ogóle, że oglądacie do końca. No i więcej może na jakichś no, innych odcinkach pogadamy i w ogóle. Elo.